Dzisiaj głos jest narzędziem pracy. Jeśli nie będziemy mieli głosu, to ja podam w tej chwili wykład bez głosu. Prawda? Powiedziałem prawdę, czy skłamałem? I ta szerokość strun głosowych ma mniej więcej 3-4 mm, a długość w zależności od wieku. I te 3-4 mm strun głosowych potrafią wydać w skali takiej liniowej 15 tysięcy dźwięków. Tak wyglądają struny głosowe, które wibrują. A wibracja strun głosowych jest bardzo skomplikowana. I to był specjalnie sygnał bez głosu, a to jest sygnał z głosem.
And now go slowly up. Cough, cough. And go up, up, up.
Głos polityków jest używany po to, żeby nas namęcić nam w głowie, żeby nie mówić właściwie to, co chcemy, tylko to, co mamy usłyszeć. To jest na przykład
But it's very hard to figure out where those troops are going to come from if we are sustaining the kinds of troop levels that we have in Iraq.
człowiek, którego na pewno wiecie, kto to jest. I on mówi, w jaki sposób mamy wydać więcej pieniędzy, żeby wysłać wojsko na wojnę do Iraku. Ciekawa sprawa, my możemy akustycznie wymazać całą semantykę z tej mowy. Zostawimy tylko sam głos, bicie strun głosowych, wtedy wychodzi z tego melodia. I to jest melodia pozytywna. A ten drugi kandydat w tym czasie mówił na przykład w ten sposób.
Reduce their taxes, reduce interest rate, reduce regulation, encourage green technologies.
Obniżmy podatki, zróbmy dobre rzeczy, prawda? Jeśli wymarzymy jego głos, to nie podnieca, prawda? Mimo... <laughs>